Dzień dobry w sobotę, która kończy już szósty tydzień wyzwania 105 dni dookoła heksagonu szczęścia. Witam Cię Katarzyna Szafarczyk, projektant świadomego życia. A dziś, jak w każdą sobotę, dzielę się z Tobą pomysłami, które pozwalają, by ten czas dla siebie nie był tylko i wyłącznie czasem wolnym, a czasem, kiedy włączamy sobie życiowe flow. Czasem, który pozwala nam doświadczać prawdziwej radości. Czasem, który nas relaksuje. Czasem, który pozwala nam doświadczać zupełnie innych wrażeń niż normalnie. I czasami jest też tak, że jak nam brakuje pomysłów, to włączymy sobie jakiś film. Powiem Ci, że ja już od wielu lat nie praktykuję czegoś takiego jak włączanie sobie byle jakiego filmu. Jeśli już decyduję się na kino domowe, to ma być dobry film. Czyli taki, do którego wracam na długo, długo po seansie. Ponieważ wywarł na mnie takie wrażenie, że myślę o treści tego filmu długo, długo po jego zakończeniu. Dobry film to taki, który pobudza do refleksji, który jest bodźcem czasami do zmiany spojrzenia na siebie, do zastanowienia się nad swoim życiem. A także dobry film pozwala włączyć czasami głęboką wdzięczność za to, co mamy w swoim życiu, bo często o tym zapominamy. I dzisiaj podzielę się z Tobą takim top 5 moich tytułów, do których wracam, które oglądałam kilkakrotnie. I to, co jest zadziwiające, to za każdym razem, jak oglądałam ten sam film, mimo tego, że wiem, przypominam sobie w trakcie oglądania, co się wydarzy, to każdy z tych filmów ma zawsze głębokie dialogi, które za każdym razem, jak oglądam, to słyszę co innego. Czyli za każdym razem niektóre teksty docierają głębiej, pobudzają jeszcze do głębszych refleksji. I takich 5 moich sprawdzonych tytułów, do których właśnie często wracam, to jest po pierwsze The Bucket List, po drugie W pogoni za szczęściem. I tutaj taki fenomen, pierwszy raz oglądałam, jak jeszcze nie byłam mamą. A w momencie, kiedy za drugim razem już oglądałam ten film, będąc rodzicem, to zupełnie inaczej do treści tego filmu podchodziłam. Trzeci tytuł, Wszystko za życie.
Czwarty, Siła spokoju, o pasji, o tym, że jeśli czegoś naprawdę chcemy, to możemy to osiągnąć. I piąty tytuł, Nietykalni. Być może Ty masz jakieś sprawdzone swoje dobre filmy, które poruszyły Ciebie. To podziel się proszę w komentarzu, będę też wdzięczna, bo nie ukrywam, szukam też inspiracji do tego, żeby jak już decyduję się na kino domowe, to żeby to było dobre kino. Życzę Ci wspaniałego weekendu i do usłyszenia i zobaczenia już w najbliższy poniedziałek, który rozpocznie 7. tydzień wyzwania. Wspaniałości dla Ciebie.